Odwiedziliśmy Sri Lankę, kraj niesamowicie pomocnych ludzi, pięknych plaż i natury, a tym samym ogromnej biedy, gdzie duża część Lankijczyków zarabia osiemset złotych miesięcznie. Partnerem wyjazdu był fly kropka p l, a ja zapraszam do oglądania.
Jedziemy tuk-tukiem. Pytanie, ile tu jest pasów? Raz, dwa, trzy, cztery, no jakieś dziesięć tu może będzie. Patrzcie, jak się wciskają. Jeden za drugim. Wysiadamy, zabieramy wózek. Tu nam pan pomaga, także bardzo fajnie.
Before ten minutes, you message to me.
Yeah?
Czekaj, bo on się chce popchnąć. Okej, thank you!
Thank you. Idziemy teraz zwiedzać miasto.
Jako pierwsze odwiedziliśmy miasto Galle, położone kilka kilometrów od naszego hotelu. Jak na Sri Lankę wygląda całkiem nowocześnie, położone nad oceanem z zabytkowym fortem wpisanym na listę UNESCO.
Chcieliśmy tędy przejść, ale nie zmieszczę się, więc musimy iść z tamtej strony, żeby zobaczyć cały ten fort. Oliwka tam weszła, ale ja niestety nie dam rady tu wejść, bo są skałki. Zdaję sobie sprawę z tego, że po prostu w pewne miejsc-, miejsca nie wejdę. Takie widoki to tu na Sri Lance norma. Patrzcie, ile się ludzi zebrało za mną. Patrzcie, tu jest kolejny, od razu kilka metrów dalej, trochę mniejszy. Patrzcie, jaki on szybki. Ogólnie to jest bardzo wiecznie, jak widzicie moje włosy, a bardziej moje zakola. Tutaj może pozbędę się swoich kompleksów, jak będę pokazywał zakola przez cały tydzień. I tu jest ruch w ogóle. Tu jest tuk-tuk za tuk-tukiem. Takie miejsce sobie usiedliśmy.
Jemy probiotyki cały czas, więc może będzie okej.
Thank you.
Thank you.
Słyszeliśmy, że tutaj też jest jak w Egipcie lub w innych krajach, że możemy się po prostu zarazić z wody czy z kostek lodu, więc wszystko pijemy sobie po prostu z butelki. Też są te choroby W Z W A i B i dur brzuszny, które są właśnie przenoszone zresztą drogą nieświeżego jedzenia. Co jesteśmy tutaj dosyć wrażliwi na to. Jedzonko, które zamówiliśmy. Fish and chips. Takie danie kosztowało trzydzieści siedem złotych. Ja myślę, że to są ogólnie ceny bardziej pod turystów, bo to powinno być dużo tańsze. My też jesteśmy w takim miasteczku turystycznym, dlatego to jest takie drogie.
A teraz trochę dziwna akcja, bo spotkaliśmy Lankijczyka, gościa, który potrafi rozmawiać po polsku. Słuchajcie sami.
Rzeszowskiej Polski, naprawdę.
Mhm.
Pierwsza kobieta, Maria Klodowska.
Czytasz i rozumiesz?
Trochę rozumiem.
Okej.
Ciężko nowo mojego prezydent.
To jest dla nas trudne.
Bardzo trudne dla mnie. No. Teraz nie,
Jak się żyje w, w Sri Lance?
Ciężko?
Z pieniędzmi, pieniędzmi.
ciężko, ciężko, pięknym, ale bardzo. Ja, ja spotykałem tutaj, czekaj, raz.
Mhm.
Ja robię, ma dwa dziecka, idziemy w szkoły.
<laughs>
Mama uczy się polskiego języka.
Okej.
Naprawdę?
Czy Polska śpiewa, gdzie my żyjemy, co nam obsa przemuszyła.
E, tak, tak, tak. Pół my żyjemy. <laughs> Co ty?
Faktycznie.
Naprawdę.
A sko-, a po co ci? Skąd masz pieniądze z Polski?
Co to moje polskie kolekcje?
Na Sri Lance często słynni tuktukowcy są dogadani z różnymi restauracjami czy atrakcjami i zwożą tam turystów, nawet kiedy oni o to nie proszą. I niestety nas też to spotkało.
I on zamiast przywieźć nas na tą plażę, przywiózł nas na tą plażę faktycznie, ale nie w konkretne miejsce, tylko pod restaurację i nas tam jakby wpieprzył. To były schody do, do tej restauracji. On od razu zwołał ludzi, ci ludzie pomogli mi wejść. No i już było tak głupio, więc jesteśmy w tej restauracji, zamówiliśmy sobie tylko kolę. Jesteśmy lekko zniesmaczeni. Dzisiaj jedziemy na wycieczkę około sto kilometrów Objeżdżać tutaj Sri Lankę. Mamy tutaj pana, który będzie z nami właśnie jeździł i nam pokazywał konkretne miejsca. I taka wycieczka kosztuje siedemdziesiąt dolarów.
Tak pomocnych ludzi na Sri Lance nie spotkałem jeszcze nigdy, ale po jakimś czasie zaczęło to być wkurzające, w sensie po prostu nie mogłem niczego sam zrobić. Nawet poruszać się po prostej drodze, mimo że mówiłem, że spoko, dam radę, to i tak się wciskali z pomocą, no ale dobra, no są pomocni po prostu, tacy, tacy są. A pierwsza atrakcja na dzisiaj to rejs na rzece Madu River pośród małej dżungli, gdzie można spotkać warany, małpy i różnorodne ptaki.
Okej, żyjemy, żyjemy. Thank you. Mój pierwszy kokos w życiu. Słodki, dobry, dobry. For example, the, the cinnamon in Poland can be from the Sri Lanka.
Yes, real cinnamon, light color.
To, co jest tam, czyli ten główny cynamon, to jest część, to pan tutaj właśnie obiera. Czyli to jest cynamon. After seven days it will be real cinnamon.
Yes, like
Okej. Ta roślinność tutaj w ogóle jest niesamowita. Patrzcie do góry.
Czas rejsu to dwie godziny, a kosztowało nas to trzydzieści dolarów od osoby. Na Sri Lance popularne są spoty z zawieszoną liną do palmy. Stwierdziłem, że sam spróbuję się pohuśtać. Ale nie było to ogólnie dosyć mądre i bezpieczne, no ale sami zobaczcie.
Bardziej, głębiej, głębiej. Łukasz, spadnie.
Okay, now you can.
Spadł. No dawaj, y, mocniej usiądź. Mocniej usiądź. Chcesz czy nie, Łukasz?
Tak, chcę, no.
Ale, ale ty wypadniesz. Łukasz, bo ty spadniesz z tego.
Myślisz?
No kurde, dupek cały staje. Nie idź może w to, co?
Ja się czuję jakbyś bezpiecznie.
Ale trzymasz się czy nie?
You can go more.
Jak się czujesz?
Oczywiście nie trzeba było długo czekać, żeby ktoś się znalazł, żeby wyciągnąć siedemdziesięciopięciokilowego gościa, który nie rusza niczym prawie, żeby go wyciągnąć z plaży. Spoko. <laughs> Dziękuję bardzo.
Jedziemy właśnie tuk-tukiem na Mirissa Beach. Jest to takie po prostu tiktokowe, wiralowe miejsce, gdzie są ładne zdjęcia, ładny widok. Idziemy w to miejsce godzinę od naszego hotelu. Cena przejazdu godzinnego, nawet ponad godzina dwadzieścia, kosztuje nas sześć tysięcy rupii, czyli to jest około pięćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt mniej więcej.
A niestety do punktu widokowego były schody, więc raczej byliśmy nastawieni, że Oliwka wejdzie sama, a ja poczekam, ale klasycznie spoko Sri Lanka. Dla nich nie ma nigdy problemu. Mówią, dawaj, przecież wniesiemy cię. Oni tak to mówili, jakby to było jakieś normalne, że wniosą mnie kilkadziesiąt schodów do góry. A jedna z osób, która nam pomagała, no to, to był pan tuktukowiec. <laughs>
Weszliśmy tutaj, było kilkanaście schodków, ale się udało. Przyjechaliśmy sobie właśnie w takie miejsce, tam jest ogólnie szkoła surfowania. Ja wam przybliżę, okej. Tam sobie ludzie surfują. A podróżowanie tuk-tukiem tutaj na Sri Lance wygląda tak, że gościu zabiera cię z jakiegoś danego miejsca i to nie jest tak, że on wraca. On mówi spoko, ja na was poczekam, czeka na przykład na was godzinę, albo dwie, albo cały dzień. I się opłaca czekać cały dzień, bo ma po prostu klienta sprawdzonego. Tu jest nasz tuk-tuk, on sobie gdzieś poszedł, ja mam jego numer telefonu.
Dostaliśmy taką rybę, zaraz zobaczymy, czy jest dobra. Na Sri Lance restauracje i to wszystko nie wygląda po prostu dosyć higienicznie. Robimy test ryby.
Nie wiem, od czego mam zacząć.
Okej, okej, okej.
Żeby się przebić do środka, nie? Dobra.
Dobra?
Bardzo dobra. Mhm. Świeża, dobra rybka, szczerze.
A ten wyjazd udał się dzięki fly kropka p l, czyli stronie, na której znajdziecie tysiące różnych ofert na wakacje i nie tylko. Sami mieliśmy problem wybrać konkretny wyjazd, bo jest tego tak dużo. Polecam poza sezonem wyjazdy w kierunki egzotyczne, jak na przykład Sri Lanka, bo ceny są bardzo niskie, taniej niż niektóre destynacje nawet europejskie w sezonie, a pogoda, mimo że pokazuje deszcz, wcale tak nie jest. Zresztą na filmie sami widzicie.
Trzyma nas policja, więc jestem ciekaw ogólnie, co to się będzie działo, ale chyba spoko.
Okej.
Everything okay? Yeah. Yeah, okay.
A jutro najważniejszy dzień dla nas, najciekawszy na pewno, czyli safari, moje marzenie, a potem odwiedzenie miasteczka Ella, wodospady, klimat lasu deszczowego i słynny pociąg, który przejeżdża przez dżunglę. Pobudka była o czwartej, gdzie przywitała nas taka pogoda i nie wiedzieliśmy, czy uda nam się w ogóle cokolwiek tego dnia zrobić.
Oliwka teraz idzie z naszym przewodnikiem na wodospady. No bo tak to właśnie jest, że niestety, ale ja wiele rzeczy nie jestem w stanie zobaczyć, bo na przykład te wodospady się mega schodzi w dół. Czym więcej podróżuję, tym czuję, że mogę coraz więcej, tym się cieszę. Często jest tak, że ten wózek to jest taki stereotyp i tak naprawdę wiele, wiele rzeczy mogę zobaczyć, ale im jeszcze więcej podróżuję, tym czuję i widzę, jak też dużo rzeczy nie mogę zrobić. To jest taki paradoks w sumie. Tu jest tak pięknie, a to kompletnie nie oddaje nic.
A żeby dostać się pod słynny most dziewięciu łuków, trzeba podjechać tuk-tukiem. Droga jest na tyle wąska i ekstremalna, że samochód tam nie wjedzie. A panowie zamiast mi wyciągnąć wózek z samochodu, stwierdzili, że no w sumie wrzucą mnie do tuk-tuka, po co wyciągać wózek? I mnie przenosili.
Dojechaliśmy tuk-tukiem pod słynne miejsce. Niestety ja nie wychodzę na zewnątrz, bo nie mieliśmy jak tutaj wziąć wózka i obserwuję, jak to wszystko wygląda z pozycji tuk-tuka, niestety. Ale dalej jest fajnie, dalej jest fajnie.
A teraz pociąg z miasteczka Ella, który przyjeżdża przez dżunglę. To były najpiękniejsze widoki, jakie chyba widziałem w życiu. Wystawała mi tylko łeb z szyby, niestety jestem mały. <laughs> Więc te nagrania nie są jakoś mega pinterestowe i <laughs> ładnie to wygląda po prostu.
Kochani, gdzie teraz jesteśmy? Okoliczności wskazują na jedno. Jedziemy właśnie na safari. Bramę przekraczamy i tam będą podobno słonie, lamparty, małpy, krokodyle. Krokodyla już widzieliśmy w ogóle. Tu jest nasz pan, który prowadzi. A tak wygląda cały nasz jeep. Jedziemy sami w tym jeepie. Gościu, który po prostu z nami dzisiaj jeździ, jest naszym guide'em. Trochę wydaje mi nam się, że przekombinował i coś podkręcił, że niby tak musimy to zrobić, bo coś tam, coś tam. W sensie spoko, zapłaciliśmy dwadzieścia dolarów więcej, ale okej, jedziemy sami, niech będzie. Hello. Wiem, tutaj ogólnie jeździ przez około dwie trzy godziny. Mamy pierwsze elefanty, kochani. Tam są skurczybyki. Tam też są skurczybyki. Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Idzie tam normalnie.
Spotkaliśmy głowę elefanta. Teraz bardzo szybko jedziemy i to oznacza, tak mi się przynajmniej wydaje, że coś jest, jakiś lampart, lampart.
Gada przez telefon.
Idzie ciągle bardzo wolno, a teraz nagle tak szybko.
Zobaczymy. Ja, ja chyba nie chcę, żeby on tam był.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Patrzcie, jaka kolejka jeepów, każdy chce zobaczyć lamparta. Jest lampart na drzewie, Oliwka go próbuje dojrzeć.
Mam go.
Podobno jesteśmy szczęśliwcami, bo widzieliśmy lamparta. Jest pięknie! Znajdujemy się przed lobby naszego hotelu, czyli Radisson Blu. Wszystko full otwarte, taki open space, co dla mnie bardzo istotne, czyli podjazd. On jest, bo często nie ma. No, tym bardziej na wyspie. Tu mamy takie bardzo fajne miejsce do siedzenia. Jeszcze tam nie siedzieliśmy <laughs> akurat, bo nas w hotelu prawie nie ma. Tu jest korytarz, który prowadzi do naszego pokoju. No witam, witam, zapraszam na przegląd pokoju. Pokój jest bardzo duży, łazienka bardzo duża. I tu mamy przestronnie, ja się mogę tu obracać, jak widzicie. Kibelek, krzesełko. Poprosiłem i mi dali balkonik. Mam widok w sumie na morze. Jezu, co ja gadam, na ocean, przepraszam. Tutaj majciochy, samo życie. Najważniejsze, dla mnie przynajmniej, to są windy.
Tutaj codziennie rozwalam walaka w ping-ponga.
My za bardzo nie korzystamy teraz z plaży, no bo z wiadomych względów na wózku ciężko się poruszać na, na plaży. Ogólnie są czerwone flagi i nikt nie korzysta z oceanu. Wjechaliśmy pięćset kilometrów ogólnie na Sri Lance. Takich hotelów, tego typu jak ten, widzieliśmy może z dwa. Więc jak ktoś chce takich spokojnych wakacji, takich all inclusive, to jest zarobisty wybór. Fajna opcja jest taka, że obiadki są z menu. Ja sobie zamówiłem chicken butter masala, a tutaj Oliwka zamówiła sobie burgera. Dzień bez tuk-tuka to dzień stracony. Jedziemy na Kogala Beach. Dzisiaj nasz tuk-tuk jest jakby luksusowy, mam wrażenie. Trochę lepszy. Można się chwycić? O właśnie tak.
W tym miejscu możemy spotkać lokalsów, którzy łowią ryby starą metodą, siedząc na drewnianych palach wbitych w ocean. Po tsunami w dwa tysiące czwartym roku i zmianach w przemyśle rybackim wiele rybaków porzuciło ten sposób połowu, a obecnie praktykowana jest głównie jako atrakcja turystyczna. Szacuje się, że na Sri Lance jest około trzy miliony bezdomnych psów. Widzieliśmy je dosłownie wszędzie, śpią na ulicach, na plaży, a jest ich tak dużo przez to, że mieszkańcy traktują je jako zwierzęta gospodarskie, a nie domowe pupile. Brak sterylizacji, brak schronisk, naprawdę przykry widok.
Dzień przed wylotem pojechaliśmy do Colombo, czyli nieoficjalnej stolicy Sri Lanki. Oficjalna to Sri Jawarende...
Sri Jayawardenepura Kotte.
Colombo, po prostu miasto kontrastów, nowoczesne wieżowce, luksusowe hotele przeplatają się z tradycyjnymi kolonialnymi budynkami i biednymi dzielnicami.
Jesteśmy w kolejnej świątyni, która była dosłownie sto metrów obok. No i tutaj jest zdecydowanie ładniej, ale dużo tu jest takich rzeczy, jak na przykład to tutaj, nie? Mamy, wiecie, świątynię, jest bardzo fajnie wszystko. I to są takie rzeczy, które są takimi niedociągnięciami, mogłoby to być ładniej zrobione, no ale to jest cała Sri Lanka właśnie. Jak to wygląda w ogóle? Tu też jest, mam wrażenie, jakiś taki Budda, który po prostu jest zniszczony i sobie go tu postawili z boku. Mamy ogólnie pana, który z nami jeździ i on jest takim naszym, powiedzmy, przewodnikiem. My mówiliśmy ogólnie, że chcemy tylko transport, no ale gość jakby z nami wszędzie chodzi. Zobaczymy, czy to będziemy musieli za to płacić, czy nie, no ale... Nasz pan kierowca zawiózł nas do restauracji i powiem wam, że cieszymy się ogólnie, bo ta restauracja wygląda fancy. Ale to nie chodzi o to, że chcemy jeść w takich luksusach, tylko po prostu to jest taki syf wszędzie, że my się bardzo boimy, że zjedlibyśmy coś nieświeżego. Po zjedzeniu już dwóch posiłków prawie, jedzenie bardzo słabe.
No miała tam chyba trzysta opinii.
cztery sześć, ale my jesteśmy osobami, które nie wybrzydzają za bardzo. Zjedzone całe, no ze smakiem może nie, ale zjedzone. A ogólnie siedzimy w takim... z takim widoczkiem. To miasto z tej perspektywy wygląda bardzo nowocześnie, ale jak się już wejdzie w głąb tego miasta, to widzieliście, jak to wygląda, wygląda to po prostu strasznie. Ciekawy jest ten kontrast. W każdym miejscu, gdzie jest Budda, nie można nosić butów. No i takie zasady są wszędzie. Dzień ostatni i leżymy sobie i się opalamy. W sensie ja w ogóle siebie nie poznaję. Mamy ostatni dzień tutaj, wylatujemy o drugiej w nocy. Nie mamy za bardzo już co robić, teraz bardziej pakujemy się, chillujemy. Pierwszy raz leżymy w naszym hotelu. Tam w ogóle jest basen, w którym jeszcze w ogóle nie byliśmy. Wychodzi na to, że my to jesteśmy cały tydzień na Sri Lance, egzotycznym kraju, a my nie jesteśmy w ogóle opaleni. Kochani, nasza ostatnia przejażdżka tuk-tukiem.
I tym kończymy naszą przygodę. Polecam naprawdę każdemu wybrać się na Sri Lankę. Coś niepowtarzalnego. Dziękuję za oglądanie i dziękuję naszemu partnerowi fly kropka p l. Siemanko.